Witam mordeczki, Sport Prediction, przed nami typy na niedzielę. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, TotalBet, Forbet, Noblebet i Betcris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Co było w ostatnich filmach? Od niedzieli jesteśmy nierozliczeni, tak więc niedzielne bombeczki na minusie stówka, kursy powyżej dwa zero na minusie również. Tutaj w remisach trafiliśmy Wybrzeże Kości Słoniowej i z Sierra Leone za pięć zero, Arminię z Fry za trzy trzydzieści pięć, U S M z M C Algier trzy zero, Uduana za Cross Lions cztery zero i czterysta trzydzieści pięć. Wyszliśmy na plusie z tej tablicy remisowej. Kolejna tablica remisowa to czterdzieści pięć do przodu, trafione Shooting Stars Sunshine Stars. Królewski kupon w plecy. W poniedziałkowych kursach powyżej dwa zero wyszliśmy trzysta dwadzieścia do przodu. Odwołany mecz Akademiki z Rio Ave, a trafiliśmy Glentoran, Maccabi Haifa, Katar S C I i Pachucze. W remisach również plus, tutaj dwieście siedemdziesiąt pięć na czysto, trafione Wyspy Zielonego Przylądka z Kamerunem za trzy sześćdziesiąt i Paris F C z Le Havre. Odwołany mecz Hyderabadu z Jamshedpurem. Królewski kupon w śmietnik, a wtorkowe bombeczki na minusie dwieście jeden mecz odwołany z Ligi Tureckiej. Kursy powyżej dwa zero na minusie, ale trafione Walton Casuals, Persib i Besiktas. Remisy niestety wszystkie nam poszły do śmieci, tutaj mamy minus sześćset. Kupon królewski do śmieci, a środowe bombeczki na minusie pięćdziesiąt. Kursy powyżej dwa zero za to aż pięćset sześćdziesiąt pięć do przodu. Trafione wszystkie sześć pierwszych pozycji, a potem trzy pudła. Trafiony Tottenham, Luton, Strasburg, Ajaccio, Jate Town i A Z Alkmaar. Remisy minus dziesięć, dwa remisy trafione na sześć pozycji, ale po małych kursach A E K B z P A E za dwa osiemdziesiąt pięć i Almopos z Niki Wolosem za trzy zero pięć. Królewski kupon tutaj już trafiony, tysiąc sto dwadzieścia wyjęte z tego kuponu, czyli sześćset dwadzieścia na czysto. Piątkowe bombeczki to już plusik dwieście dziesięć, trafiona Arminia z Frankfurtem, to jest wczorajszy meczyk, tak więc fajnie to wszystko nam powchodziło. Jeśli chodzi o kursy powyżej dwa zero, również plus trzysta dziewięćdziesiąt pięć, cztery na pięć meczy trafionych po ładnych kursach powyżej dwa, Betis ze Espanyolem za dwa pięćdziesiąt, Verona z Bolonią za dwa piętnaście, Antwerpia z Ostende za dwa dziesięć, Jawra sześć C T dwa dwadzieścia. Remisy na minusie, nie trafiliśmy żadnego z trzech, ale kupon królewski oczywiście trafiony z zyskiem osiemset na czysto. Jak wyglądała cała statystyka tych wszystkich filmów? Bombeczki wyszły nam na minusie sto czterdzieści, kursy powyżej dwa zero plus sześćset dziesięć, remisy minus sto pięćdziesiąt pięć i z kuponów królewskich wyszliśmy na bardzo delikatnym minusie Zysk z tych wszystkich filmów tygodniowych to ponad dwieście złotych, a dokładnie dwieście trzydzieści pięć, tak więc tą wartość przepisujemy do naszych statystyk ogólnych i mamy rozliczone serie dzienne piłkarskie na chwilę obecną. No i zaczynamy od niedzielnych bombeczek. Mamy Crystal Palace z Liverpoolem na jedynce za sześć dwadzieścia, Olympiakos z Giannina dwójka dziewięć sześćdziesiąt, Alajuelense, Guanacasteca dwójka sześć dwadzieścia i Osotal z Jalapą na dwójce za pięć zero, kursy powyżej dwa zero. To Nigeria wygrywająca ze słabą w tym roku Tunezją za dwa zero, Bordeaux Strasbourg dwójka dwa zero pięć, Huesca Ponferradina dwa dwadzieścia jeden, Torino Sassuolo jeden dwa dwadzieścia, Deportivo Ahuapa Santa Lucia dwójka dwa osiemdziesiąt, Bengaluru z Goa jeden dwa zero, Sachin Ashut dwa czterdzieści pięć na jedynce, Shamal Um Salal dwójeczka dwa sześćdziesiąt, Buriram Bangkok United jeden dwa zero i Alanyaspor z Gaziantepem na jedynce dwa dwadzieścia pięć. Remisy, trochę ich jest. W niedzielę Vallecano z Athletic Bilbao dwa dziewięćdziesiąt pięć, Waalwijk Fortuna Sittard trzy trzydzieści pięć, Hannover Dresden trzy czterdzieści pięć, Regensburg Kiel trzy pięćdziesiąt, Spezia Sampdoria trzy czterdzieści, Brisbane z Adelaide United trzy trzydzieści pięć, Xalahu Antigua trzy dwadzieścia, Nueva Concepcion, Malacateco trzy czterdzieści, Siren Santa Lucia trzy sześćdziesiąt, Unam Tigres trzy zero pięć, Duisburg Saarbrücken trzy czterdzieści pięć i R W S N Wuppertaler cztery dziesięć. No i królewski kuponik na niedzielę to Nicea po całości, Bayern Monachium po całości i overek półtorej w meczu Sassuolo Torino. Do wyjęcia tysiąc trzysta dwadzieścia pięć z królewskiego kuponiku na niedzielę. Liga Typera to mecz Nigerii z Tunezją, odpowiedź warta dwa punkcików do rankingu Ligi Typera, który jest zaktualizowany już po wszystkich tenisowych, piłkarskich zmaganiach. Poker cały czas na przedzie, drugie miejsce Paweł Luszczak i Przemek na trzecim. A ja zapraszam wszystkich do Olimpiady Zimowej, do naszej grupy wipowskiej. Tam codziennie królewskie kuponiki A K O dla członków właśnie tej grupy. Każdy z tych członków również otrzyma piłkę uniforma Adidasa z Euro. Jeśli jesteście zainteresowani dołączeniem, zapraszam do kontaktu mailowego na sport predictions kropka p l małpa gmail kropka com. No i statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ponad czterdzieści pięć tysięcy wypracowanego zysku od początku tego sezonu z naszym kanałem. Ja dziękuję Wam za uwagę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę, życzę wszystkim powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.